Wyobraźcie sobie, że wierzycie, że każdego dnia dbacie o swoje zdrowie, ale w rzeczywistości sami sobie szkodzicie. Tak właśnie stało się w przypadku pięćdziesięciopięcioletniej kobiety, która zażywając codzienną suplementację witaminami trafiła na oddział intensywnej terapii. Jej serce biło powoli, nerki wysiadały i była na skraju śmierci. Sprawca? Coś tak prostego jak witamina. Czy mogło się to przydarzyć także tobie? Dziś pokażemy ci ukryte niebezpieczeństwa wynikające z niewłaściwego stosowania suplementów i jak chronić swoje zdrowie, zanim będzie za późno. Witaminy są zawsze bezpieczne. Wszyscy słyszeliśmy, że witaminy są dobre dla zdrowia, prawda? Ale tu pojawia się problem. Wiele osób wierzy, że ponieważ nie wymagają recepty, są całkowicie bezpieczne. Ten mit doprowadził tysiące ludzi do nadmiernego spożywania suplementów lub bez nadzoru, myśląc, że więcej zawsze znaczy lepiej. Przykładowo młoda kobieta chciała wzmocnić swój układ odpornościowy i bez konsultacji z lekarzem zażywała duże dawki witamin. Skutek? Kamienie nerkowe i rozdzierający ból. To tylko jeden z wielu przypadków, które pokazują, że witaminy nie są tak nieszkodliwe, jak wydaje się. W grudniu dwa tysiące dwunastego roku pięćdziesięciopięcioletnia kobieta myślała, że dba o swoje zdrowie zażywając codziennie suplementy witaminowe. Jednak wszystko się zmieniło, gdy zaczęła czuć się wyjątkowo słabo. Poczuła się na tyle źle, że musiała udać się do szpitala szpitalu w trybie pilnym. Lekarze byli zaniepokojeni, zwłaszcza że miała już istniejącą chorobę nerek. Podczas badania odkryli coś niepokojącego. Jego serce zaczęło powoli bić. Temperatura ciała spadła do trzydziestu czterech stopni, a nerki przestały całkowicie pracować. To spowodowało, że trafiła na oddział intensywnej terapii, gdzie musieli użyć urządzenia do filtrowania krwi, ponieważ jej organizm nie był w stanie sam tego zrobić. Po kilku badaniach lekarze zidentyfikowali winowajcę. Suplement witaminowy, który przyjmowała codziennie. Nie pomagał jej, ale obciążał jej organizm i pogarszał stan nerek. Coś tak prostego jak witamina okazało się przyczyną nagłej i krytycznej niewydolności nerek. Ten przypadek pokazuje nam, że nawet produkty, które wydają się nieszkodliwe, mogą mieć niszczycielskie skutki, zwłaszcza jeśli nie weźmiemy pod uwagę naszych konkretnych schorzeń. Nie jest to jednak odosobniona historia. Istnieje wiele innych podobnych przypadków, które również ostrzegają o tych zagrożeniach.